Urodził się sam dzisiaj nie wiem gdzie, nie widział słońca ani nieba też. Ojciec mu wrogiem, mamy nie znał, więc samotnie ciągle witał nowy dzień. Dlaczego ja tak Boga pytam się, nadal dziewczyny nie mogę mieć. Rozłożył ręce, chyba tego chce i jego oczy mówią leć. Raj, którego nocą pragniesz tak, jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę gnaj. Raj, którego nocą pragniesz tak, jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę gnaj.
Kolejny dzień, kolejna taka noc, kiedy pokochać go nie miał kto. A ile można modlić się o ląd, który zapłonie, kiedy chciałby on. Zalany łzami śniło mu się, że, że jego dusza już umie latać. Rozłożył ręce, chyba tego chce i jego oczy mówią leć. Raj, którego nocą pragniesz tak jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę gnaj. Raj, którego nocą pragniesz tak jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę gnaj. Zobacz w upadku za sen, oddałem życie, a więc błagam cię leć, pora już na ciebie też. Hej, skrzydlate ręce ma Bóg, oddał je tobie za ból. Kłaniają się, abyś je założył już i poleciał, gdzie ten wymarzony raj, którego nocą pragniesz tak jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę gnaj. Raj, którego nocą pragniesz tak jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, proszę gnaj.
Dzisiaj ósmego marca uczniowie szkół Z D Z, technikum i szkoły wielozawodowej wraz z Osiedlowym Domem Kultury przygotowały imprezę pod nazwą Kobietom być w każdym wieku. Śpiewamy, tańczymy, czeszemy, bawimy się. Myślę, że jest bardzo dobrze, że wszyscy, którzy przyszli, a szczególnie uczniowie ze szkół gimnazjalnych, są zadowoleni. Nasza szkoła aktualnie kształci głównie w dwóch zawodach: kucharz i fryzjer. Jest to szkoła technikum i zasadnicza szkoła wielozawodowa. Mamy pracownie bardzo dobrze wyposażone, w których odbywają się zajęcia na terenie szkoły i są prowadzone pod okiem bardzo doświadczonych instruktorów zawodu. Chcę tylko wspomnieć, że zarówno pokazy fryzjerskie czy konkursy gastronomiczne pozwalają ocenić nasze wysiłki bardzo dobrze. Zajmujemy pierwsze miejsce. Dodatkowo mamy uczniów bardzo uzdolnionych, którzy śpiewają, występują na festiwalach, chociażby piosenki szkół Z D Z.
Usher, baby. Yeah, yeah. We did it again. And this time, I'ma make you scream. Yeah, man. I see you over there, so hypnotic. Thinking about what I do to that body. I get you like, ooh, baby, baby, ooh, baby, baby. Oh, ooh, baby, baby, ooh, baby, baby. Got no drink in my hand, but I'm wasted. Getting drunk on the thought of you naked. I get you like, ooh, baby, baby, ooh, baby, baby. Oh, ooh, baby, baby, ooh, baby, baby. And I try to fight it, to fight it, but you're so magnetic, magnetic. Got one life, just live it, just live it. Now relax and get on your back. If you wanna scream, yeah, let me know and I'll take you there. Get you going like, oh, baby, baby, ooh, baby, baby. Oh, baby, baby, ooh, baby. If you want it done right, hope you're ready to go all night. Get you going like, oh, baby, baby, ooh, baby, baby. Oh, baby, baby, ooh, baby. If you wanna scream, yeah. Come on. Kill the lights, shut 'em off, you're electric. Devil eyes telling me, come and get it. I'll have you like, ooh, baby, baby, ooh, baby, baby. Oh, ooh, baby, baby, ooh, baby, baby. Girl, tonight you're the prey, I'm the hunter. Take you here, take you there, take you Wonder, imagine me whispering in your ear that I wanna take off all your clothes and put something on ya. And I try to fight it, to fight it, but you're so magnetic, magnetic. Got one life, just live it, just live it. Now relax and get on your back. If you wanna scream, yeah, oh, let me know and I'll take you.
Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me if it feels alright. Wanna drop it low and bring me up. No, she doesn't mind. I, she doesn't mind. I, she doesn't mind. Girl, I got you so. Push it back on it, bring it back on it. Give me the thing, become a waffle lock on it. Wine it, wiggle it, set the track on it. Two more shot, now we in a hot panic. Two girl and I'm ready for jump on it. True to my word, I'm ready for jump on it. Ready for run on it, ready for dunk on it. Tag team in fire truck, we pump on it. Hands up high, we burning up the sky. We got the dance all crazy, got the club on fire. I like the way you dance, you got me in a trance. My baby, she don't mind at all. Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me if it feels alright. Wanna drop it low and bring me up. No, she doesn't mind. I, she doesn't mind. I, she doesn't mind. Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me if it feels alright. Wanna drop it low and bring me up. No, she doesn't mind. I, she doesn't mind. I, she doesn't mind. Girl, I got you so. Wine it for wine it, girl. Same time I time, she a time it, girl. Same time I line me, I line it up for co-sign it. Prime me, I prime it, girl. This ain't a crime, I'm a climate, girl. Set the temperature, the climate, girl. Check the rhyme when me, I rhyme it. She combine it. This up for a private world. Hands up high.
Dzisiaj przede wszystkim ładujemy akumulatory i nakręcamy się pozytywnie na przywitanie wiosny. Nasza młodzież przygotowała taki bardzo drobny upominek dla naszych kochanych babć, mam, no i tych młodszych kobietek. Więc przygotowaliśmy imprezę, którą, którą wykonują nasi fryzjerzy i nasi kucharze. Jeżeli chodzi o ekipę fryzjerów, chodzi oczywiście o uczniów technikum i zasadniczej szkoły wielozawodowej.
Przygotowali bardzo ładny pokaz fryzur wiosennych, nazwijmy to, łącznie ze stylizacją, ale także wykonujemy usługi dla pań, które zaoferowały się, że będą służyły swoimi żywymi głowami, więc zaufały naszym uczennicom. Myślę, że te metamorfozy, których dokonują nasi uczniowie, są bardzo pozytywne, jak widzicie Państwo. A kucharze z kolei przygotowali bardzo słodki poczęstunek. Są to wypieki wykonane w pracowniach naszej szkoły. Myślę, że wystarczy dla wszystkich, dla tych starszych kobiet i dla tych najmłodszych kobiet. Będzie wesoło, będzie słodko. Zapraszam wszystkich.
Hey, I heard you are a wild one. Ooh, if I took you home, it'd be a home run. Show me how you do. I wanna shut down the club with you. Hey, I heard you like the wild ones, wild ones, wild ones.
Oh, I, I like crazy, foolish, stupid. Party going wild, fist pumping music. I might lose it. Glass to the roof, how, how we lose it, lose it, lose it. I don't care tonight, you don't care. We like almost there, the right vibe. Ready.
Zielony księżyc w niebie stał, pijany skrzypek walca grał. I wtedy on zobaczył ją i sobie to do serca wziął. Co ona była, byle kto, czerwone buty, w sercu pstro. Lecz on nie zaznał odtąd snu, a ona tak pisała mu. Ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie Do mnie mów, bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz z ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamyścia, no chyba że zdarzy się cud. W miasteczku każdy wiedział, że on mógłby dostać takie dwie, a ten, co często chodził z nią, to tylko śmiał się, tylko klął. Co ona była szara tak i drobna tak jak w polu mak, lecz on chciał dobrze i miał sklep i serce dał jak ciepły chleb. Ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów, bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz z ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamyścia, no chyba że zdarzy się cud. Niedobrze potem było z nią, do U S A ją jeden wziął, a tam nie kochał, tylko bił, grając w bingo piwo pił. Co ona była blada tak i drobna tak jak w polu mak. Ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów, bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz z ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamyścia, no chyba że zdarzy się cud. Aż nadszedł dzień, wróciła tu i oczy się zalśniły mu. Wnet ją za żonę sobie wziął i cały rok się cieszył nią. Co ona była stara tak, odeszła więc jak chory ptak. On co dzień chodził na jej grób, a z ziemi słychać szepty słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz z ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamyścia, no chyba że zdarzy się cud.